Zapraszam Was na moją poranną rutynę pielęgnacyjną. Chciałabym tylko zaznaczyć, że ja rano nie wykonuję podwójnego oczyszczania, natomiast na potrzeby filmiku chciałam Wam po prostu pokazać parę takich trików, które dodatkowo pomagają lepiej oczyścić pory z zanieczyszczeń. No to zaczynamy. Pierwszy trik. Jak wiecie, pory rozszerzają się pod wpływem wysokiej temperatury, także ja stosuję ręczniczek nasączony taką bardzo ciepłą wodą. Przykładam go sobie do twarzy w celu właśnie otwarcia porów. Wtedy łatwiej będzie usunąć z nich wszelkie zanieczyszczenia zalegające na naszej twarzy. Następnie najlepiej jest sięgnąć po jakiś olejek bądź balsam oczyszczający, dlatego że jak wiadomo, tłuszcz najlepiej zmywa tłuszcz. Ja mam akurat Heimish All Clean Balm, jest to taki balsam, który pod wpływem ciepła przeistacza się w olejek. Masowuję go sobie w całą twarz i pamiętajcie, to jest też kluczowa zasada, żeby nie śpieszyć się za bardzo, dlatego że ten kosmetyk musi mieć czas na zadziałanie. W związku z tym starajcie się masować twarz co najmniej minutę, dwie, skupiając się na miejscach, które wymagają najmocniejszego oczyszczenia, typu strefa T, gdzie macie zaskórniki, potwierane, zanieczyszczone pory, a także miejsca, gdzie macie suche skórki. U mnie takim miejscem jest właśnie okolice brody, dlatego że właśnie taki popękany naskórek jest najlepszym siedliskiem dla wszelkich bakterii, zanieczyszczeń i tak dalej. Nie zapominajcie również o szyi i dekolcie. Balsam ten zawiera emulgator, więc po dodaniu kilku kropli wody tworzy się emulsja, którą sobie rozprowadzam na twarzy i na końcu wszystko spłukuję. Kolejnym krokiem oczyszczania jest umycie twarzy za pomocą żelu. Najlepiej wybrać jakiś łagodny kosmetyk, który nie zawiera drażniących substancji typu SLS-y. One niszczą barierę lipidową naszej skóry i powodują, że staje się ona bardziej podatna na podrażnienia i wypryski. Tutaj panuje ta sama zasada, czyli mycie twarzy co najmniej minutę, żeby kosmetyk mógł zadziałać.
W celu bardziej dogłębnego oczyszczenia sięgam po soniczną szczoteczkę Foreo. Rzadko to robię rano, najczęściej robię to wieczorem. Ona zdecydowanie lepiej domywa resztki makijażu, jest to taka kropka nad i. Jednak nigdy nie sięgam po nią, kiedy mam cerę podrażnioną. Na koniec zmywam twarz wodą i wycieram ręcznikiem, zawsze jednorazowym, gdyż na nim nie gromadzą się bakterie. Kolejnym krokiem jest tonik. Przywraca on naszej skórze odpowiednie pH, które zostało naruszone w czasie mycia twarzy. Ważne jest to ze względu na tą barierę lipidową, która najlepiej funkcjonuje właśnie w pH lekko kwaśnym. Wylewam go sobie zwykle na rękę, nie na wacik, gdyż po pierwsze pozwala mi to zaoszczędzić tonik, a po drugie nie pocieram dodatkowo twarzy wacikiem, który w momencie, kiedy mam skórę podrażnioną, podrażnia ją jeszcze bardziej. Kolejnym krokiem jest esencja. Składniki w niej zawarte dają dodatkowego kopa skórze, nie obciążając jej jednocześnie, gdyż ma ona zwykle płynną konsystencję. I tutaj również wylewam ją na rękę i pamiętajcie, żeby takie płynne kosmetyki wklepywać w twarz do końca. Nie pozostawiać mokrej warstwy, jeśli nie nakładacie na kolejnego kosmetyku, dlatego że spowoduje to po prostu dodatkowe wyciągnięcie, odparowanie wody z naszej twarzy. Wyjątek stanowią takie tłuste, ciężkie kremy, które nałożone na wilgotną skórę, taką właśnie po niewklepanym toniku czy esencji, dużo lepiej się wchłaniają w naszą skórę. Po toniku nakładam lotion. Ja akurat mam z Hada Labo. Jest to mieszanka różnych form kwasu hialuronowego. Kwas hialuronowy jest humektantem, który pozwala wiązać wodę w naszej skórze. Lotion ten ma płynną konsystencję, ale też troszkę taką żelową, delikatnie kleistą, dlatego dobrze jest go wklepać do końca. Jeśli potrzeba więcej nawilżenia, można sobie nałożyć kilka warstw.
Ja nie wklepuję go do końca, dlatego że zaraz za nim stosuję serum olejkowe z witaminą C Sunday Riley. Jest to serum bogate w różne olejki, przede wszystkim właśnie w witaminę C i w kurkumę, która działa przeciwzapalnie. Jak wiadomo, witamina C działa rozjaśniająco na naszą skórę. Dodatkowo jest świetnym antyoksydantem, który super paruje się z filtrami, które to, szczególnie te chemiczne, podobno powodują powstawanie wolnych rodników. Także to duo uważam, że jest wspaniałe i dodatkowo to, że właśnie nie wklepałam tego lotionu do końca, spowodowało, że ten olejek, który też nie jest takim super tłustym olejkiem wcale, doskonale się wchłonął w moją skórę. Nie zapominajcie nałożyć pielęgnacji również na szyję i dekolt. Ja tutaj miałam koszulkę z niewielkim dekoltem, zwykle noszę inną rano, więc wklepuję sobie te wszystkie kosmetyki również w szyję i w dekolt. Jeśli chodzi o nos i ewentualne wypryski, to zaraz po esencji nie nakładam innych kosmetyków, tylko kwas salicylowy 2% z firmy The Ordinary. Kwas salicylowy posiada małą cząsteczkę, więc wnika głęboko w naszą skórę. Dodatkowo ma powinowactwo do fazy tłuszczowej, więc dodatkowo rozpuszcza nasze zalegające sebum, oczyszczając pory i nieco je zwężając. Pod oczy nakładam serum z The Ordinary z zieloną herbatą i kofeiną. Zielona herbata jest świetnym antyoksydantem, który pozwala na walkę z wolnymi rodnikami. Natomiast kofeina wzmaga cyrkulację krwi, powodując zmniejszenie obrzęków wokół oka. To serum jest bardzo lekkie i wodniste, dlatego dobrze jest zamknąć później nawilżenie, które ono daje, jakimś kremem z emolientami. Zaraz po serum stosuję treściwy krem przeciwstarzeniowy. On jest taki otulający dla okolicy oka, zawiera masło shea, zawiera ceramidy, które wchodzą w skład właśnie naszej bariery naskórkowej, zawiera olejek z róży, a także peptydy. Do tego arnikę, witaminę E i inne cenne składniki dla naszej skóry. Dodatkowo, mimo że ma taki treściwy skład, nadaje się doskonale na dzień pod makijaż.
Skóra wokół oka jest cienka i bardzo delikatna, dlatego należy nakładać na nią kosmetyki z wyjątkową ostrożnością, bardzo delikatnie. Ostatnio sięgam po bardziej treściwe kremy i nakładam je w miejsca, które są szczególnie przesuszone. Myślę, że niedługo będę ten krem nakładała na całą twarz. Jest to Dermedic seria Oilage, jest to odżywczy krem na dzień przywracający gęstość skórze. Jest to właśnie taki krem typowo kondycjonujący, zamykający wilgoć w naskórku, uelastyczniający cerę. Zawiera mnóstwo olejków, a także kwas hialuronowy i skwalan, który również pozwala odbudować naszą barierę naskórkową, gdyż on właśnie wchodzi też w jej skład, podobnie jak ceramidy. Na tym etapie, jeśli mam czas, sięgam po mój ulubiony masażer, który cudownie masuje skórę w sposób właśnie taki mechaniczny, dlatego że te dwie kulki zbierają skórę do środka. Pobudzamy tym samym cyrkulację krwi, zmniejszamy obrzęki na twarzy, robimy również drenaż, odprowadzamy toksyny do węzłów chłonnych. O tym masażerze robiłam już filmik, więc dam Wam link w opisie bądź wysunę kartę, ale jest to dla mnie naprawdę niesamowity relaks. Na koniec nakładam filtr. Myślę, że to jest taki niezbędnik, taka kropka nad i, bez której tak naprawdę wszystkie etapy pielęgnacji anti-aging nie mają w ogóle sensu, dlatego że filtr chroni nas przed promieniowaniem UVB, ale również UVA, które powoduje właśnie fotostarzenie i ważne, żeby ten filtr miał bardzo dobre filtry nie tylko przeciwko właśnie promieniom UVB, tylko właśnie to UVA. Zwróćcie na to uwagę i zwróćcie też uwagę, żeby nakładać odpowiednią ilość filtra. Ja nakładam zawsze dwie warstwy, tak na bogato, no i następnie oczekuję przynajmniej te 10 minut, ponieważ jest to filtr chemiczny i on się musi wchłonąć w skórę, żeby mógł zacząć działać. Jeśli używacie filtrów fizycznych, nie musicie czekać tak długo, dlatego że te filtry jakby odbijają światło i one działają natychmiast. Tylko tutaj znowu trzeba uważać, jeśli nakładacie makijaż, żeby tych filtrów po prostu tej warstwy nie naruszyć.
Ostatnio stosuję mieszankę filtrów tak naprawdę, a na szyję i dekolt stosuję w ogóle oddzielny filtr, który zużywam, bo został po moich dzieciach. Na tym się kończy moja poranna rutyna pielęgnacyjna. Dziękuję, że byliście ze mną. Do zobaczenia. Buźka.